Laudetur Jezus Chrystus. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha, podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie. Jest to czytanie na pierwszą niedzielę Adwentu, rok C, czyli ten, który obecnie rozpoczęliśmy. Mam takie wrażenie, że to słowo brzmi tak, bardzo mocno znajomo. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Pożary, trzęsienia ziemi, tsunami, po prostu co chwilkę coś tam się dzieje. I każdy, niezależnie od tego, w której części historii świata by się znalazł, od 2000 lat powtarza to samo, nieustannie. To już jest koniec, to właśnie w tym momencie jest koniec świata, bo są takie trzęsienia ziemi, susze, kataklizmy, wody się podnoszą, globalne ocieplenie i tak dalej. No historia świata, odkąd istnieje w ogóle świat, nie tylko od osoby Jezusa Chrystusa, pokazuje, że to co chwilkę się powtarza. Więc zacznijmy od tego, że nikt nie zna czasu, tylko wyłącznie Bóg Ojciec, nawet Syn Człowieczy nie zna tego czasu. My nie mamy żyć w taki sposób, że ciągle będziemy się tego bali i ciągle będzie tak, że usłyszymy, że coś tam gdzieś się dzieje i już musimy tam lecieć sprawdzać. Nie. Nie idźcie za tym, tak mówi Jezus. My mamy skupić się na tym, co jest tu i teraz, czyli mamy walczyć o naszą duszę, o nasze zbawienie i w taki sposób mamy przeżywać nasze życie, aby być gotowymi. Czyli nasze serca nie mogą być ociężałe wskutek tych rzeczy, które przed chwilą wymieniłem. Nie mogą być ociężałe. Natomiast Pan Bóg udowodnił nam już kilkakrotnie, że jeżeli chce zatrzymać jakiś proces, to dla niego nie ma problemu. Na przykład w Fatimie był cud słońca potwierdzony, więc jeżeli był cud słońca, no to Bóg może zatrzymać wszystkie procesy, które mają miejsce. Pytanie tylko, czy chce. Dlatego, że Pan Bóg poprzez takie doświadczenia, poprzez takie zjawiska też pragnie coś przekazać. Chce nam powiedzieć coś bardzo konkretnego i myślę, że na to powinniśmy zwrócić uwagę. A naszym zadaniem jest to, co mówi dzisiejsza Ewangelia. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. To jest nasze zadanie jako ludzi oddanych Bogu. Czuwać i modlić się w każdym czasie. Ja w ogóle do tego wracam co chwilę w którymś tam odcinku. Przypomnijmy sobie, czego oczekuje od nas Jezus. Masz Boga kochać całym sercem i drugiego człowieka tak jak siebie samego. Czyli drugiego człowieka nie bardziej niż Boga. Ale przecież współczesne myślenie, niestety coraz częściej i Kościoła, polega na tym, że to drugi człowiek jest ważniejszy od Pana Boga. Bo zdrowie, bo coś tam. W czasie teraz, wiecie, te około, jak to mówi mój znajomy na YouTubie, magiczny eliksir. O, wokół tego krąży tyle tych historii, że zdrowie, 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 tylko zdrowie. Że w ogóle myślenie, że Pan Bóg jest najważniejszy, to już dawno nieistotne. I niestety to jest bardzo smutna rzeczywistość. My jako katolicy musimy mieć zupełnie inne myślenie niż ludzie niewierzący, albo ci, którzy mówią, że wierzą, ale żyją tak naprawdę, jakby nie wierzyli. Czyli większość społeczeństwa, bo jestem realistą, więc lubię pokazać pewne procesy, które zachodzą. I teraz na czym to polega? I chrześcijanie, i ludzie niewierzący w jakiś sposób rozumieją, że trzeba się troszczyć o drugiego człowieka, ale niewierzący tylko na tym etapie zostaje. Czyli tak, trzeba pomagać bezdomnym, tak, trzeba dbać o zdrowie, tak, trzeba dbać o te różne rzeczy. Ale chrześcijanin do pewnego momentu się będzie zgadzał, ale od pewnego momentu przeskoczy ten tok myślenia i powie: nie, granica poszła za daleko, to Bóg jest najważniejszy. I ja mam się karmić ciałem Jezusa. Ja nie chcę, żeby mi na przykład zamykano kościoły. Dla mnie Bóg jest najważniejszy w tym momencie. Tak, nawet mogę stracić życie dla Boga. Kto dzisiaj tak myśli? Kto dzisiaj w ogóle rozumie wartość cierpienia? Zazwyczaj jest, że nie, cierpienie, nie, w ogóle cierpienie straszne, nie chcę mieć nic wspólnego z cierpieniem. I to nie chodzi o to, żeby jego pragnąć, tylko że jeżeli ono przyjdzie, to żeby być w stanie przyjąć. To jest to rozumienie. Dlatego my jako chrześcijanie tak inaczej będziemy myśleli niż człowiek niewierzący.
Ale to, że nazywamy kogoś chrześcijaninem, to jeszcze nie oznacza, że jest człowiekiem, który idzie za tym tokiem rozumowania. Ponieważ on nadal ma myślenie człowieka niewierzącego bardzo często. I to jest dla mnie bardzo ciężka batalia na niejednej parafii, na której byłem, że katolicy nie myślą po katolicku. I ja im mówię na przykład, jak brzmi nauczanie katolickie i nieraz mówią, ksiądz sobie to wymyśla, bo wszyscy księża mówią inaczej. I pokazuję konkrety, które Kościół zostawił poprzez dokumenty i ktoś otwiera oczy i dopiero wtedy u niektórych zaczyna się proces nawrócenia. Czyli Bóg zostaje zepchnięty na boczny tor. My jako chrześcijanie mamy być solą. Ja w konfesjonale co chwilę to słyszę, że kiedy ktoś pokłada ufność w drugim człowieku za bardzo, czyli to człowiek kocha się całym sercem, umysłem, wolą, a nie Pana Boga, gubi się w swoim życiu bardzo szybko. Zaczyna Pana Boga spychać na dalszy tor, przez to człowiek jest w centrum i bardzo mocno się gubi. Przecież to samo było w raju. Kiedy mamy historię Adama i Ewy, na samym początku Bóg jest najważniejszy, ale później Bóg zostaje zepchnięty na boczny tor i człowiek staje się ważniejszy. I przez to, że człowiek i jego pycha stała się ważniejsza, człowiek zaczął uciekać przed Bogiem, wstydzić się go, lękać. Nie chcemy takiej wieczności, żeby uciekać przed Bogiem ciągle. Nikt niestety, takie mam wrażenie, nie uczył mnie, kiedy jeszcze byłem młodym człowiekiem, czy na lekcjach religii, żeby zrozumieć, że to Bóg jest sensem wszystkiego. Ograniczało się nauczanie do litery prawa. Czyli każdy katolik musi chodzić na mszę świętą w niedzielę. Musisz pościć na przykład raz w tygodniu. Musisz robić to i tamto. Musisz się modlić. Cały czas musisz, musisz, musisz. I ja wiem oczywiście, że te czynności mają wypływać z postawy serca, jak najbardziej. Absolutnie tego nie neguję. Aczkolwiek kiedy ja jako młody człowiek zatrzymałem się tylko na tym, nie byłem w stanie w tej literze prawa dostrzec Pana Boga. Ja wiem o tym, że są ludzie, którzy szczerze tym żyją i naprawdę to jest bardzo wiarygodne u takich ludzi, ale zazwyczaj jest to bardzo zgubne myślenie, kiedy człowiek ma takie wrażenie, tak, jestem katolikiem, przecież chodzę w każdą niedzielę na mszę świętą, więc o co księdzu chodzi? Albo modlę się, o co księdzu chodzi? Ale jednocześnie jego myślenie nie jest katolickie. On wypełnia prawa, ale jego myślenie nie jest Boże. Mieliśmy już kiedyś takich ekspertów, historia pokazuje, od Pana Boga, czyli takich, którzy znali się naprawdę fajnie. Nazywamy ich faryzeuszami. Modlili się 5 razy dziennie. A ty? Znali Pismo Święte na pamięć. A ty? Przestrzegali 613 przykazań. A ty? Pościli 2 razy w tygodniu. A ty? Całe życie poświęcali na to, żeby szukać Pana Boga. A ty?
Ale, to jest ważne, kiedy przyszedł Pan Bóg, oni go nie poznali. Nie potrafili uznać, że to jest Bóg. Dlatego samo wypełnianie litery prawa to jest tylko coś, co ma nam pomagać, ale ważne jest to, żeby Boga kochać całym sercem, całym umysłem, całą wolą. Jak nie mamy relacji z Panem Bogiem, to tę pustkę będę musiał wypełnić drugi człowiek. Dlatego wielu ludzi, którzy na przykład jest niepraktykujących, niewierzących albo praktykujących, ale tak średnio, kiedy na przykład nie ma modlitwy w ich domu, kiedy rozpadają się kolejne związki, kiedy rozpadł się na przykład ich związek małżeński, to później nie potrafią żyć samemu, nie potrafią żyć tylko z Panem Bogiem. Od razu pchają się niestety najczęściej do łóżka drugiemu człowiekowi. Ja specjalnie powiedziałem to tak prostym językiem. Dorabia się teorię, nie? Że no, sam nie dam rady się utrzymać, potrzebuję kogoś, kto będzie dla mnie wsparciem, ale zawsze koniec końców okazuje się, że tu chodzi niestety o łóżko. No tak, Kościół zagląda pod kołdrę. I w tym momencie, kiedy na przykład komuś mówię, nie możesz przyjmować Komunii Świętej, bo, i mówię o tym argumencie, jeżeli chcesz, musiałbyś naprawdę zrezygnować z tego. Nie znam pary, albo znam bardzo niewiele par, które potrafi z tego zrezygnować. Choćby nie wiadomo, jak szlachetnie mówić, że kocham Pana Boga, że dla Pana Boga jestem wszystko w stanie zrobić, okazuje się, że tak nie jest, bo to człowiek jest w centrum, a nie niestety Pan Bóg. Bardzo ważne dla mnie to zdanie jest: módlcie się w każdym czasie. Bardzo mocno pokazuje nam dzisiaj Jezus w tej Ewangelii. Módlcie się w każdym czasie, nie ustawajcie. Ta walka o wiarę, o Pana Boga, ale w takim prawidłowym katolickim rozumieniu, żeby nie być jak faryzeusz, jest kluczowa. Często rodzice, którzy na przykład widzą zagubienie swoich dzieci w sprawach wiary, modlą się dużo. Bardzo na przykład lubię to, jak rodzice modlą się na różańcu za swoje dzieci. Są nieraz takie róże różańcowe rodziców za dzieci. Jeżeli fajnie o to dbają, to jest naprawdę piękna rzecz i mocno do tego zachęcam. I znalazłem w internecie taki wiersz o różańcu, znany, aczkolwiek chciałbym go przeczytać. Bardzo mocno mi się podoba. Daje też do myślenia, więc uważnie posłuchajcie. Nazywa się Wiersz o różańcu. Można go znaleźć w internecie. W małej izdebce, tuż obok łóżka, z różańcem w ręku klęczy staruszka. Czemu to, babciu, mówisz pacierze? Bo ja w ich siłę naprawdę wierzę. Wierzę, że te małe paciorki z dębiny moc mają ogromną, odpuszczają winy. Gdy zawiodą lekarze, gdy znikąd pomocy, ja, grzesznik niegodny, korzystam z ich mocy.
Pierwsza dziesiątka jest za papieża. Niech nami kieruje, Bogu powierza. Druga w intencji całego Kościoła. Modlitwą silny wszystkiemu podoła. Trzecia za męża, co umarł i już jest w niebie, a może w czyśćcu lub większej potrzebie. Czwartą odmawiam w intencji syna. Po tych słowach staruszka płakać zaczyna. Był dobry chłopak, lecz od ojca pogrzebu odwrócił się od Boga, złorzeczył niebu. Nie rozumiał, że Bóg w swojej miłości dał wolną wolę dla całej ludzkości. Zaś człowiek dar ten bezcenny zamienił na chciwość, wyzysk i wojnę. I teraz, gdy wypadek czy wojenna trwoga, nie wini siebie, lecz zawsze Boga. Myślałem, że syn, gdy założy rodzinę, gdy wziął na ręce swą pierwszą dziecinę, zrozumiał swe błędy, cel odnalazł w życiu, lecz on, mimo rodziny, pogrążył się w piciu. Awantury, alkohol, płacz i siniaki, czemu swym dzieciom los zgotował taki? Nie było miłości, pieniędzy, jedzenia, spokój był tylko, gdy poszedł do więzienia. Ja zaś przez lata, biorąc różaniec do ręki, Bogu polecam swych wnucząt udręki. Lecz syn w nałogu trwał dalej uparty. Z czwartej dziesiątki robił sobie żarty. Lepiej piątą odmawiaj sama za siebie, bo żyjesz tylko o wodzie i chlebie. Na nic te posty i twoje modły, bo los już taki musi być podły. Płacze staruszka, drżą wątłe ramiona. Wie, że jest chora, niedługo skona. Co będzie z synem, z jego rodziną? Czy znajdzie drogę prawdziwą, jedyną? I zmarła nieboga. Wezwano syna. Ten twardo powiedział, nie moja to wina. Lecz widząc w trumnie matki swej trupa, poczuł, jak mu pęka na sercu skorupa. Zobaczył różaniec swej zmarłej matki w miejscu czwartej dziesiątki, zupełnie gładki. Nie ma paciorków. Patrzy i nie wierzy. Palcem starte od milionów pacierzy. Tylko piąta dziesiątka była jak nowa. Przypomniał swe kpiące o niej słowa. Na palcach zobaczył od łańcuszka rany. Wybacz mi, krzyknął. Boże mój, kochany.
Ożyło w końcu syna sumienie. Przysięgam ci, matko, że ja się zmienię. Całował zimne swej matki dłonie, twarz łzami zoraną i siwe skronie. Rzucił nałogi, oddał się Bogu, szczęście gościło w ich domu progu i codziennie wieczorem, całą rodziną, różaniec mówili za matki przyczyną. Tak jak Pan Bóg zostawia nam ślady wszędzie, nieustannie, mówi nam, jak mamy żyć, abyśmy się obudzili, tak ta matka przecież walczyła o syna, żeby wreszcie się obudził. Tylko jest jeden warunek. Pan Bóg musi być na pierwszym miejscu. Jemu musimy tak ufać. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.